Miejskie Centrum Kultury w Skarżysku wraz z Duńskim Instytutem Kultury z Warszawy zapraszają dzieci i dorosłych na wystawę zatytułowaną Baśnie Andersena w polskiej ilustracji książkowej. Otwarcie wystawy miało miejsce wczoraj. Uczestniczyły w nim przedszkolaki. Wystawa powstała dzięki współpracy Ambasady RP w Kopenhadze i Związku Polskich Artystów Plastyków. Autorami prac są wybitni polscy artyści, twórcy i kontynuatorzy znanej i cenionej w świecie polskiej szkoły ilustracji. W ramach wystawy prezentowane są kopie ilustracji do różnych wydań baśni Andersena twórców takich jak Jan Marcin Szancer, Janusz Stany, Ewa Kozyra-Pawlak, Elżbieta Wasiuczyńska, Aleksandra Kucharska-Cybuł, Bogusław Orliński, Marian Murawski czy Paweł Pawlak. Niezwykłe rysunki przedstawiają postaci z baśni znanych wszystkim, którzy zetknęli się z twórczością Hansa Christiana Andersena. Zobaczymy m.in. Calineczkę, Brzydkie Kaczątko, Królową Śniegu, Księżniczkę na ziarnku grochu, Bzową Babuleńkę. W Miejskim Centrum Kultury wystawę można oglądać codziennie w godzinach pracy placówki od środy do końca lutego. Dla grup zorganizowanych oferta dodatkowa, film nakręcony na podstawie baśni Andersena. Zainteresowanych prosimy o wcześniejszą rezerwację. Informacji udziela koordynator wystawy Beata Rybarczyk-Czajkowska, numer telefonu 41 25 38 480 lub 798 097 818. Wstęp na wystawę i bajka jest wyświetlana bezpłatnie.